Tak naprawdę zabrakło tam tylko hrabiego, który oczywiście zaraz by wyciągnął swój notesik, jak w filmie Pan Tadeusz, w którym zacząłby tworzyć jakieś ilustracje, rysunki, ale ciągle Andriolli tam jest, do dzisiaj tworzy. No i my stworzyliśmy pewien topos, między innymi jednym z takich czołowych toposów są te czerwone korale i haft, który powstał właśnie tam i do dzisiaj trwa. I tak naprawdę te ruiny my wzięliśmy w swoje posiadanie. Te ruiny stały się własnością uczniów, którzy między innymi właśnie dzisiaj dzięki temu dokonaniu ja mogę dzisiaj mieć zaszczyt i mówić Państwu o tym, o losie, o historii tych ruin. Ja tylko pokażę może zdjęcia właśnie z Józefowa, ostatni występ w Józefowie. Tak właśnie wyglądało ubieranie Zosi, bo jest to chyba najpiękniejsza scena w Panu Tadeuszu, bardzo, bardzo piękna, dostojna, przedstawiona przez Andriollego. Tutaj może będzie Andriolli, tutaj będzie zdjęcie wykonane przez nas. Zosia Telimena, ubieranie Zosi bardzo pięknie zorganizowany taki krótki spektakl przy pomocy zawodowego aktora pana Hankiewicza. I właśnie, co prawda one są do góry nogami. Staram się. Pani Pachnik oczywiście wcieliła się w postać dziewki służebnej. Uczniowie pięknie to zorganizowali. Bardzo wielką przyjemność, ja tylko pokażę właśnie zdjęcie, które przedstawia pasję i radość, jaką wszyscy, którzy pokochali Andriollego, wkładają właśnie w tworzenie właśnie tej nowej historii. Miejmy nadzieję, że lepszej historii Andriollego. No chyba już na tyle, żeby nie zanudzać dłużej. Dziękuję. Ja może jeszcze tylko powiem, że to, co ja dzisiaj mówiłem, mówię na siedząco, używam komputera, jakieś ilustracje, to nie jest standardowe krasomówstwo. Ja bardzo nie lubię tego standardowego krasomówstwa, bo ono polega na mówieniu przez określony czas, zachowaniu dokładności językowej. Ja na pewno popełniłem tu mnóstwo błędów, dlatego pani się schowała, bo się nie chciała wstydzić. Ale no cóż, ja myślę, że nie chodzi tutaj o to, żeby mówić tak elokwentnie, wspaniale, a nie mówić z radością. Najważniejsze moim zdaniem to jest mówić swobodnie i bardzo, bardzo spontanicznie i nawet jak te błędy się pojawią, to myślę, że jeżeli kogoś uraziłem, to bardzo przepraszam, ale to nie jest właśnie, ja jeszcze dodam, że to nie jest standardowe krasomówstwo, tam trzeba mówić, ma się określony czas, 15 minut, trzeba mieć określony temat, starać się trzymać tematu i zdecydowanie i tam to jest o wiele trudniejsze niż to dzisiaj, ale to co się robi spontanicznie, moim zdaniem przynosi większą przyjemność niż wyuczenie się czegoś, powiedzenie przez 15 minut bardzo dokładnie w schemacie. Uważam, że to nie jest właśnie to, czego oczekuje słuchacz, odbiorca.
Proszę Państwa, po występie...
Mogę jeszcze jedno zdanie <laughs> a propos tego, co Maciek wypowiedział słusznie.
A, proszę bardzo, oczywiście.
Regulamin konkursu rządzi się określonymi prawami. Właśnie troszeczkę inaczej wygląda to na konkursie. No bo jest ten limit czasowy, którego trzeba się bardzo precyzyjnie trzymać, tematyki. Natomiast to, co Maciek zaprezentował, raczej takie improwizowane wystąpienie swobodne na temat, który on sobie sam wybrał i który po prostu lubi. A wszyscy na pewno są przekonani, że Maciek na pewno jest pasjonatą twórczości Andriollego.
Dziękuję bardzo.